Ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, BB seks, BB seks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, seks, seks, seks. Wojtek Gola, Wojtek Gola, Wojtek Gola, Wojtek Gola, Wojtek Gola, Wojtek Gola, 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 Gola. Ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, BB seks, BB seks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, BB, biseks. Ja jestem ten biseks, upławiam dzisiaj seks, z twoim ex, upawiam dzisiaj seks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, BB seks. Ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, BB seks, BB seks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, seks.
Wariograf, który jest z podpisem biegłego sądowego pana Macieja Doryka oraz pana prezesa Polskiego Towarzystwa Badań Poligraficznych, który jest ekspertem do badań poligraficznych i jest również biegłym sądowym. I mam tutaj, może to być trochę komiczne, 20-stronicowy dokument świadczący o tym, że nie jestem osobą biseksualną i nie ciągnąłem nikomu
Ile za to zapłaciłeś?
Dziękuję bardzo. Ja już więcej nie mam tematu.
Ile za to zapłaciłeś?
Jestem w 100% osobą heteroseksualną i proszę już o tym nie rozmawiać.
Dobra, panowie, ja bym przeszedł do zestawienia.
Czy jest pan biseksualny? Tak. Czy podniecają pana mężczyźni? Tak.
Ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, BB seks, BB seks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, BB, biseks. Ja jestem ten biseks, upławiam dzisiaj seks, z twoim ex, upawiam dzisiaj seks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, BB seks. Ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, BB seks, BB seks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, ja jestem ten biseks, seks.
Seks, biseks, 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 biseks.